We are heroes and dreamers. We are restless believers, stronger than ever, never say never. Don't look back now, don't look back now. Get ready to go.
Wszystko było fajne. Gdyby nie moi koledzy, to nie zostałbym królem strzelców, bo cały czas mi asystowali. Gdyby nie oni, to nie dostałbym tej statuetki.
Grałem na 100% i po prostu, tak jak inni bramkarze, chciałem zdobyć nagrodę indywidualną najlepszego bramkarza, ale naprawdę było ciężko.
Bardzo mi się turniej podobał. Uważam, że ten turniej był wyjątkowy, dlatego, bo byliśmy na hali na sztucznej trawie i uważam, że byli bardzo dobrzy zawodnicy. Uważam, że była bardzo dobra atmosfera.
Bardzo dziękujemy jako klub Legia Warszawa za zaproszenie na bardzo dobry turniej Rewalandia. Zespoły, które uczestniczyły w tym turnieju, naprawdę postawiły spore wymagania naszej akademii i też styl prezentowany przez zespoły pozwolił nam na doskonalenie pewnych zadań, które dajemy zawodnikom na treningach, ale i podczas meczów. Rywale byli bardzo wymagający i dzięki temu zawodnicy mieli możliwość rozwoju i doświadczenia różnych sytuacji boiskowych. Warunki, które otrzymaliśmy na turnieju, były bardzo dobrej jakości, niczego nie brakowało. Formuła turnieju 4+1 na pewno bardzo rozwijająca zawodników i prowokująca ich do podejmowania pojedynków 1 na 1, do tego, żeby byli odważni z piłką. Zespoły starały się budować akcje od tyłu, co pozwalało na mnóstwo gry krótkimi podaniami, ale też dawało to możliwości do dryblingów, ale także tworzenia efektywnych akcji. Te 400 ponad bramek też są jakby wizytówką tego turnieju. Myślę, że piłka była bardzo ofensywna i dzięki temu zespoły tworzyły sobie bardzo dużą ilość sytuacji. Mecze stały na wysokim poziomie, zawodnicy strzelali mnóstwo bramek, mecze były emocjonujące i dzięki temu myślę, że kibice zgromadzeni tutaj na hali byli zadowoleni poziomem, jaki zaprezentowali ci dziesięciolatkowie z całej Polski.